Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Baba Jaga, na imię mam Ewa i witam serdecznie również wszystkie nowe osoby. Kochani, dziękuję za lajki, dziękuję Wam za to, że jesteście, za subskrypcje, które są kompletnie za darmo. To subskrypcja to jest tak jak kiedyś lub jest do tej pory prenumerata. Jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, dostaniesz powiadomienie o następnym filmie, czyli jest o wiele łatwiej mnie znaleźć. Również YouTube przesyła moje filmy o wiele, o wiele, wiele częściej, jeżeli liczba subskrybentów się zwiększa. Także dziękuję Wam za to bardzo, bo liczba naszej, że tak powiem, nasza rodzina powiększa się w błyskawicznym tempie. Moi kochani, zapraszam dzisiaj panny zodiakalne, księżycowe czy słoneczne i osoby, które słuchają o tym znaku, na czytanie bardzo ogólne na miesiąc czerwiec tego roku 2023. Użyjemy sobie kart Ridera Waite'a, już są potasowane. Na koniec czytania wyciągnę Wam 3 odpowiedzi od aniołów na jedno Wasze zadane pytanie. No i chyba tyle. Jeszcze jedno. Moi drodzy, piszecie czasami na innych znakach, ale czasami myślicie, że energie, które pokazują karty, są bardzo złe. Dlatego właśnie słuchamy tarota, żeby się ustrzec od tych złych energii lub złych wydarzeń. Ja nie powiedziałabym nawet, że wydarzenia są złe czy dobre. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, ma nas czegoś nauczyć, moi kochani. Także co rezonuje z Wami, bierzcie, co nie, zostawcie dla innych i dajcie znać na koniec, czy czytanie jest jakby, czy czytanie jakby z Wami rezonuje. Moi kochani, panna, czerwiec 2023. Jeszcze sobie troszeczkę tutaj dorobimy. Sprawdzimy sobie zdrowie, uczucia, pracę, finanse, coś, co może się zadziać w rodzinie lub co już się dzieje, co może przyjść z otoczenia, o czym nie wiecie, co może Wam przeszkodzić, jakaś niemiła niespodzianka, co Wam może pomóc, miła niespodzianka powiedzmy. I spróbuję podać Wam jakąś radę, którą każda karta Wam przesyła. Moi kochani, <clears throat> panna, zdrowie, cesarz. Ja Wam pokażę, bo światło tutaj jest nie najlepsze. Cesarz mówi o tym, że Mężczyźni, nawet starsi, przychodzi do Was <clears throat> taka energia wigoru, a więc bardzo fajnie. Będziecie się cieszyć taką energią, wiecie, wigoru. <laughs> Jedynie jeżeli jesteś osobą, która pracuje na siedząco, w jakimś biurze, czy jeżeli dużo siedzisz lub na przykład w domu dużo siedzisz, nie ruszasz się zbyt długo, nie wychodzisz na spacery, możesz cierpieć na przykład na dolegliwości wynikające z siedzącego trybu życia po prostu. Ale też może ktoś cierpieć na bóle głowy, uważać też na urazy, powiedziałabym. No i rada, więcej ruchu, moi kochani, a najważniejsze również, żeby nie brać do siebie tego, co ja tutaj mówię, jako diagnozy. Od stawiania diagnozy są lekarze, moi kochani. Uczucia, relacje, związki. Mamy wisielca. Wisielec to, moi drodzy, jeżeli znacie raka, ale nie trzeba, karta pokazuje, że ktoś się zatrzymuje, może ze strachu, może na coś czeka, może nie ma siły, może nawet nie ma ochoty, albo czuje coś, wie, że musi coś zmienić w swoim życiu, ale coś tą osobę powstrzymuje. To jest taki czas, kiedy nie wiesz, co dalej. Może myślisz, że najlepiej rzucić to, wiecie, tak i wyjechać gdzieś najlepiej, zrobić cokolwiek, żeby zmienić tutaj ten stan zawieszenia. Jeśli chodzi o związki trwałe, długoletnie, dobre związki, tutaj jest dobrze, tutaj nie ma się nad czym rozczulać, także nie doszukujcie się nie wiadomo czego, bo to czytanie nie będzie dla Was. Ale jeżeli pytasz, czy osoba na przykład czuje coś do Ciebie, czy coś zrobi, czy wykona jakiś ruch, no raczej tutaj wygląda na to, że będzie bierna, nic nie zrobi. On jakby nie szukał kontaktu. Także raczej karta mówi, nie żyj iluzją i porzuć złudzenia. Jeżeli jesteś mężczyzną i podoba ci się jakaś kobieta i ty jej na przykład dałeś znać, że ci się podoba w jakikolwiek sposób, to ten wisielec mówi, że albo ona musi przemyśleć całą sytuację, albo po prostu nie jest zainteresowana.
A jeszcze ktoś inny, może jest jakaś osoba, która być może rozczarowała się kimś, w kim pokładała nadzieję. I karta mówi, nie kieruj się emocjami, poczekaj, przeżyj to rozczarowanie, nie rób nic takiego gwałtownego, daj sobie spokój również, odsuń tą nadzieję, którą nosisz, dasz radę. Tylko nie podejmuj pochopnie decyzji, na przykład o wyjeździe, żeby tej osoby też jakby nie oglądać po prostu. Czasami mamy ochotę zmienić wszystko, wyjechać z pracy, rzucić pracę, żeby tylko tej osoby nie oglądać, bo tak jesteśmy zakochani, albo tak jakoś nas opętała może. Przetransformuj to swoje myślenie, spójrz inaczej na tą osobę. Dowiedz się przede wszystkim, droga panno, czego ty naprawdę chcesz. I działaj dopiero, kiedy te twoje emocje opadną. Na przykład, no nie wiem, ktoś ci odmówił czegoś, rozczarowałaś się, albo dowiedziałaś się, że ktoś ma kogoś już, albo ktoś odszedł. Po prostu poczekaj, aż te emocje opadną i wtedy decyduj. Praca, finanse. Dwójka buław. Moi drodzy, czy na pewno jest mi tutaj dobrze? Widać wahanie, niepewność. A jeżeli pojawia się wahanie w jakiejkolwiek sprawie, to wiemy, że przyszedł taki moment, w którym czegoś już być może nie chcemy tak bardzo jak kiedyś. Na przykład tej pracy, albo nie wiem, jakiegoś projektu. Coś się takiego zadziało, że weszło wahanie. Albo macie do wyboru dwie prace po prostu lub jakieś dwa kierunki studiów i wahacie się, gdzie iść, co wybrać. Może chodzić o przeprowadzkę, może chodzić o nowy biznes, o też takie partnerstwo w pracy. To jest tutaj wybór, który jest między robić czy nie robić. Takie chciałabym, a boję się. I w tej sytuacji trzeba się zastanowić i zaplanować swoją przyszłość. Po prostu. Bo to jest jakiś wybór między dwoma bardzo ważnymi rzeczami. Na przykład ktoś wam proponuje awans i teraz wy się zastanawiacie, brać czy nie. Wyjechać do pracy czy nie.
I teraz trzeba pomyśleć, usiąść, pomyśleć, ustalić priorytety, co jest dla Ciebie najlepsze w tej sytuacji, która opcja bardziej Cię przekonuje, co jest bardziej wartościowe dla Ciebie. Tylko żeby, kochani, nie myśleć tutaj w nieskończoność. To może nie chodzić o Was, może chodzić o kogoś innego. Karta mówi: przemyśl i działaj. Bo to, co się w przeszłości nie udało, to już nie ma znaczenia. Będą wymagane jakieś rozmowy, może trzeba będzie iść na jakiś kompromis i karta mówi, bardzo ważna będzie szczerość. Na przykład wahasz się, czy się wyprowadzić gdzieś w sprawie pracy, ale musiałabyś iść na jakiś lub musiałbyś iść na jakiś kompromis, który jest dla ciebie trudny. Trzeba po prostu powiedzieć szczerze o tym. Rodzina, otoczenie, świat. Moi kochani, świat. Co przychodzi, co może przyjść z zewnątrz? Jakieś rozwiązanie problemów. Tutaj widać, że zbliżasz się do celu. Czyjeś troski odchodzą. Z niektórymi z Was skontaktuje się jakaś osoba, która mieszka za granicą. Może to będzie jakiś cudzoziemiec, może ktoś z rodziny. To też jest przeprowadzka do innego kraju. Być może wracacie do domu z innego kraju. Jest to karta optymizmu, karta przełomowych decyzji, szczęśliwe zakończenie, sukces, wyzdrowienie również, uzdrowienie jakiejś sytuacji być może. To są tutaj, moi kochani, nowe możliwości. Też karta chce powiedzieć do niektórych z Was, może do nikogo, daj wsparcie komuś. Wystrzegaj się kłótni. Jeżeli coś się wydarzy, nie krytykuj, tylko uznaj zasługi tej osoby. Żeby po prostu, jeżeli ktoś coś nawet zrobi głupiego lub coś się wydarzy, nie kłócić się, nie krytykować, tylko spojrzeć na tą osobę po prostu z innej strony. Czego nie wiesz? Koło fortuny.
To może być dla niektórych z Was, czego Wam serdecznie życzę, bo macie bardzo fajne karty, wygrana na loterii. Idź gdzieś, jak będziesz szła na spacer lub szedł, tylko ja tutaj mówię o spontanicznym, jednorazowym jakimś zakupie losu, bo być może wygrasz jakieś niewielkie pieniądze i to Cię bardzo ucieszy. To też jest jakaś nieoczekiwana propozycja, być może pracy, być może wyjazdu. Niektórzy rozpoczną nowy etap, bo to do Was idzie z przeznaczenia, moi drodzy. Ruszacie do przodu, to koło się toczy. Jeżeli do tej pory było pod wozem, to teraz zaczyna się okres na wozie. Coś się wydarzy, na co po prostu nie macie już wpływu. To może być jakiś sukces i to taki, na który zasłużyłeś po prostu. I ciesz się z tego. Dopuść te zmiany do siebie. Niemiła niespodzianka, czyli co może przeszkodzić w tym realizowaniu tego, co sobie zamierzacie? No dziewiątka buław. Moi kochani, jakieś opóźnienia. Ktoś może okazywać niechęć do zmierzenia się z jakimś tematem. To jest też zbyt długie czekanie Wam nie pomoże. To, o czym wcześniej mówiłam, to też jest wahanie. Jakaś osoba tutaj myśli, że na przykład mamy przykre doświadczenia w przeszłości i teraz myślimy, że wszyscy są wrogami dookoła. To jest takie nastawienie, że wszyscy są źli. Mogą to być też jakieś nieprzyjemności w domu, moi drodzy, czy nieporozumienia. I tutaj też, żeby nie kłócić się, nie brać udziału w tych kłótniach, nie osądzać. Nie odkładać wszystkiego na jutro. Może trzeba będzie na razie zrezygnować z jakiegoś wyjazdu, czyli te kompromisy, o których mówiłam. Może przesunąć przeprowadzkę. Ale to już wy wiecie, o co chodzi. Bo wiecie, karty dają wskazówki. Jeżeli jest coś nie tak, jeżeli przychodzi jakieś wahanie, to znaczy, że intuicja chce nam coś powiedzieć. Uważajcie też, moi kochani, na to, żeby na zmianę zdania, może czyjegoś, może waszego, nie dać sobie wmówić, że coś jest inne niż myślisz.
Tutaj też ktoś jest, ktoś taki, kto jest czegoś pewny, może pewny siebie, może pewny o jakiejś sytuacji, może pewny czegoś. I karta mówi, że ta osoba może się zdziwić. Na przykład ktoś może się wycofać z czegoś. Nie daj się wykorzystywać, nie pozwól ludziom, aby się tobą wysługiwali również. I tutaj, jeżeli będziecie przed podjęciem jakiejś decyzji lub jest to związek, lub jest to nowa relacja, może będzie zdarzyć się taka sytuacja, że osoby trzecie będą chciały na was wpłynąć. Także nie dajcie sobie nic tam w swojej głowie poprzewracać, dobrze? Jeżeli coś postanowicie, jeżeli jesteście tego pewni, nie dajcie nikomu z zewnątrz poddać was w wątpliwość, tak bym powiedziała. I co wam teraz pomoże? Królowa Mieczy, moi kochani. Urzędniczka, prawniczka, może matka, może chodzi o alimenty, może chodzi o rozwody, może będzie chodziło o jakieś inne sprawy, podpisanie kredytu. Ona też mówi, otwórz się na uczucia. Jeżeli tutaj ktoś się zawiesił, otwórz się na uczucia, nie wszyscy są źli. To może chodzić o jakąś kobietę, która jest bardzo ważna w waszym życiu. I ona mówi, podejdź do tej sprawy racjonalnie. Przeanalizuj to, co się dzieje i tak bez emocji, żeby się nie emocjonować zbyt w ogóle. Emocje na bok. Racjonalnie trzeba podejść do tematu. Nie emocjonalnie. Logicznie, opierając się na faktach, na konkretach. Pilnuj również swoich granic, bo w tym czasie bardzo ważne będzie zachowanie spokoju i logiki. Również przejmij kontrolę nad swoim życiem. Nie daj nikomu sobie nic wmówić. Oczywiście ludzie czasami dają nam dobre rady, ale jeżeli ktoś próbuje wetknąć swój nos w nasze sprawy tylko dlatego, że na przykład zazdrości albo coś tam się nie podoba, to na przykład, że chcecie wyjechać. Po prostu nie można dawać nikomu wpłynąć na wasze decyzje.
Szczerze z kimś porozmawiaj, jeżeli jest jakiś temat do omówienia. Potraktuj tę sprawę poważnie, droga panno. Nie bój się ludzi na wyższym stanowisku. Jeżeli chcesz porozmawiać o awansie i jest to twoja szefowa, nie bój się jej. Wiecie, my wszyscy jesteśmy ludźmi, bo ludzie na wysokich stanowiskach mogą nam pomóc, dlatego nie należy się ich bać. Porozmawiaj o tym awansie, porozmawiaj o rozwodzie. Nie bój się, panno. Dziękuję Wam, kochani. A co my tutaj jeszcze mamy? Dziewiątka mieczy, kochani. No, wyjdź z tej depresji, wyjdź z tych czarnych myśli. Pozbądź się tych koszmarów. Uwierz, że jesteś wartościowym człowiekiem. Nie daj sobie nikomu tutaj nic wmawiać, bo to tak po prostu nie da się długo żyć. To jest wszystko w twojej głowie. Moi drodzy, 3 odpowiedzi od aniołów. Odpowiedź numer 1. Mam nadzieję, że macie pytanie. Jeśli nie, to sobie zapauzujcie film. A propos, pojawiają się już reklamy na moim kanale i to mnie bardzo cieszy, bo to znaczy, że mogę sobie troszeczkę tam parę groszy zarobić. A w tych czasach jest to bardzo potrzebne, także jeżeli widzicie reklamę na moim kanale, moi drodzy, chociaż jedną minutkę potrzymajcie, nie przewijajcie filmu. To taki wyraz wdzięczności za czas, który... Ja to robię z ogromną przyjemnością, to nie o to chodzi. Chodzi tylko o to, że wiadomo, no, nikt nie robi niczego jakby kompletnie za darmo. Jeżeli jest taka możliwość, żeby parę groszy mi wpadło, no to dlaczego nie? I to może się zdarzyć tylko dzięki Wam, moi drodzy. Także jeżeli pojawia się reklama, zostawcie minutkę. Jeżeli chcecie, zróbcie sobie kawę lub herbatę, macie jakiś telefon do wykonania, niech ono sobie tam leci. I dopiero później możecie przewinąć. Także to tyle jeszcze, co chciałam z tych próśb, że tak powiem. Nie lubię prosić, ale jak ktoś wie, o co chodzi, to wie, o co chodzi. Kochani, pytanie gotowe. Odpowiedź numer 1. Nie przestawaj. Nie zawieszaj się. Działaj. Odpowiedź numer 2. Powrót do zdrowia. Cudownie. Odpowiedź numer 3. Pokojowe rozwiązanie. To, o czym mówiłam. Pokojowe rozwiązanie. Nie kłócić się, iść na kompromis, porozmawiać szczerze. Po prostu. Życzę Wam, moi kochani, powodzenia i widzimy się w następnym filmie.